Więc wiesz.
drugiego sierpień dwa tysiące trzynastego rok.
Czekaj, muszę zobaczyć lunetą.
Wieża widokowa na górze Wapniarce.
Co, ale co?
Za chwilę pokażę widoki, które roztaczają się z tej wieży.
Osa? Dobrze, tam blisko. Odwrotnie, Michał, tak nie.
Szybciej, ale muszę, bo zobaczę małe zwierzątko.
Tylko upadniesz.
To jest Żelazno, przybliżam.
Usiądź sobie i dopiero oglądaj.
Nie, on się rusza.
Widać ruch na drodze.
Bo to jest osa. Depczesz mrowaczki, Wiktoria. Nie, nie wolno, bo teraz się zaatakuje.
Przesuwam kamerę w tej chwili na Kłodzko.
Wiesz? Znowu koła.
Też spróbuję go przybliżyć.
Do naszego plecaka, bo on jest żółty, bo on jest żółty, wiesz, dlatego.
No już go mam. Tam widać część twierdzy.
Mikołaj, nie podchodź tam.
To jest Kłodzko.
Ej, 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 ej. Nie, nie idź.
I przesuwamy kamerę na Krosnowice.
Tutaj masz, zostań na środku. Możesz usiąść, zostaw Wiktoria tu też to.
O, widać komin byłej fabryki w Krosnowicach i fragmenty wsi.
Do środka wrzuć. Tutaj, tutaj. Do środka. Nie tutaj, tutaj nie, do, do środka, do całkowicie do środka rzuć plecaka tutaj. Tam jest dużo rzeczy i nie ma co już zakładać. Nie lubię go, chyba tak chodzić, bo to wiesz, pójdź do widzi z Mikołaj.
Na wieży mamy trochę turystów.
Ja otwórz paczkę.
Dwóch sympatycznych panów, których poznałem dzisiaj.
Ja otwórz paczkę.
Jeden już poszedł właściwie.
Chodź, ja ci otworzę paczkę.
Mm, ona tak
Tutaj ja ci otwieram, otwieram.
I tutaj też państwo z dziećmi.
O, dobrze to też chcę tutaj
A teraz sobie usiądźcie, oglądajcie. Usiądź, Mikołaj, usiądź, Wiktoria.
To jest widok po przeciwnej stronie wieży. Kamerę mam na kierunku Bystrzycy Kłodzkiej.
Mikołaj.
Przybliżam Bystrzycę. Widać wieżę kościoła i ratusz bystrzycki.
Chcesz zrobić chórki swoje?
Co?
Tu usiądź, tak sobie posiądź chórki swoje. Nie mam.
Kieruję kamerę na Gorzanów, ale niestety ze względu na ukształtowanie terenu i drzewa nie będę mógł dokładnie tej pięknej wsi pokazać. Ale pokażę jeszcze to, co widać
Ale pod warunkiem, że będziecie powoli siedzieć.
Dobra.
z tej strony wieży.
Zaśpiewaj.
To są, to są Sudety i w tej chwili to, to, jest, to są Góry Bystrzyckie, ta część, którą pokazuję.
Piosenkę. Ja chcę nagrywać, daj. Mamo, ja chcę nagrywać.
No, spróbuję jeszcze zbliżyć to wszystko. Nie mam statywu, zepsuł mi się, więc z ręki filmuję. Pewnie będą drgania, spróbujemy je usunąć.
Lewa, prawa, ręka. I bum, bum.
A gdzie kolega? Na dole?
Tak, zrobiłem mu zdjęcie, tam stoi.
A, to fajnie, to już go uchwycimy. Halo? Proszę wyjść stamtąd, zrobimy... O, fajnie, widzę. Zbliżenie jest, super widać. Jeden z moich poznanych kolegów właśnie, o, pokazuje tak trzymać. Już szedł. I zaraz obaj udają się na wycieczkę rowerową dalej. Wytrwali wędrowcy i, i rowerzyści. Dzięki!
Jeden, trzy.
Pod wieżą znajdują się skały wapienne. Do widzenia. O, pokażemy, jak pan schodzi.
I bum, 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 bum. Teraz kręcimy. Krok trzeci.
Dobra, żeby się przyjdzie pokazywałam.
Ja
A pod wieżą znajdują się ławki.
przerwać.
Można sobie usiąść, odpocząć, zjeść. Jest miejsce na grilla.
Nie wiesz tego, nie wiesz tego. Patrz, dopiero zobaczysz. Jaki zrobił postęp, nie?
Dobrze?
No i jeszcze raz przejdę się w koło wieży
Usiądź, obejrzyjcie, jak będziecie siedzieć. Mikołaj, zobacz, siadaj. Zobacz, jak na jak nagramy.
i pokażę te piękne widoki.
Zobacz, zobacz.
Trochę jest mgły w powietrzu, może zbyt mała przejrzystość, ale warto to wszystko pokazać. Pokazuję też wieżę, to ostatnie pięterko, na którym przebywamy.
Ej, teraz ty, jeszcze coś innego. Zobacz. Nie, nie można nagrywać, bo jeszcze.
Najwyżej to potem skasujemy, to ja będziesz miała dużo miejsca.
Zobacz. Daj.
Halo, jeszcze, jeszcze spojrzenie na mnie. O, właśnie, już mam.
Dwa.
Dzięki. Do zobaczyska.
Bum, bum, bum.
Do widzenia.
Bum, bum, bum.
Gabi, odwrotnie, bo jest, jesteś na słońcu.
Bum, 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 bum. I raz, dwa, trzy. Bum, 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 bum. I jeden, dwa, trzy. Bum, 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 bum.
Gabi, już nie przesuwaj.
Wciąż mało mi tych widoków. I jeszcze raz Żelazno.
Mikołaj.
I droga przez Żelazno.
Już. Wiktoria do przodu.
I jeszcze raz Krosnowice.
Może ty się boisz?
O, widać komin przy fabryce, byłej fabryce.
Zaś się boi. Mikołaj, tutaj siadaj. To mam wysokości. Chciałam, no bo to wiesz. Jeszcze z godzina będzie do zachodu.
I kierunek Bystrzycy, Bystrzyca ponownie. Na tym kończę film.